Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszej części Tajemnic Uniwersum Jurassic Park. Wyłapię również kilka błędów, oczywiście nie są to wszystkie błędy, które pojawiały się w uniwersum i dziś na pierwszy ogień bierzemy Jurassic Park z 1993 roku, a więc serdecznie zapraszam. Zaczynamy od samego początku, a więc od sceny otwierającej Park Jurajski, która ukształtowała całą fabułę oczywiście filmu. Mamy tutaj wydarzenia, które przedstawiają transport Velociraptora do wybiegu, który został nazwany Raptor Pen. Drużyną InGen, która zajmuje się ochroną, kierował Robert Muldoon. I co tutaj jest najistotniejsze? Chodzi tutaj właśnie o atak Velociraptora na jednego z pracowników, który w konsekwencji ginie. Dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ w książce Park Jurajski mamy przedstawioną podobną sytuację. Jedynie różnica jest taka, że tam został zaatakowany pracownik, który pracował przy budowie Parku Jurajskiego i też został zabity. Być może chodziło tutaj Spielbergowi, aby oddać to, co jest w książce, jednak na swój własny sposób, żeby płynnie przejść do fabuły. Jest to tylko moja teoria, ale musicie przyznać, że jest ona dosyć logiczna. Druga scena, którą dla Was przygotowałem, jest oczywiście efektem tego ataku Velociraptora na pracownika i również ma odzwierciedlenie tego, co możemy przeczytać w powieści. Mamy tutaj przyjazd Donalda Gennaro na Dominikanę, do kopalni bursztynu Mano de Dios. Z tego, co znalazłem w internecie, a może inaczej, z tego, czego nie udało mi się znaleźć, na Dominikanie nigdy nie odkryto żadnego gatunku dinozaura. Co więcej, komar, który jest przedstawiony tutaj, który znajduje się w tym bursztynie, jest to komar słoniowy, czyli jeden z niewielu komarów, które nie żywią się krwią, a tylko nektarem i sokami roślin. A więc mamy tutaj kolejną taką rzecz, która nie jest spójna z tym, co mamy przedstawione w Parku Jurajskim. Trzecia scena to wykopaliska w Badlands blisko Snakewater w Montanie. Jest to część formacji Hell Creek, która jest naprawdę bardzo rozległa, jeśli chodzi o wykopaliska związane z dinozaurami. Mamy tutaj scenę, gdzie widzimy po raz pierwszy Alana Granta i dr Ellie Sattler. Co tutaj jest naprawdę tak bardzo ciekawe? A mianowicie to, że odkrywają gatunek, którym jest Velociraptor. Oczywiście nie mogło to mieć miejsca, bo Velociraptor Został odkryty w Azji, a dokładnie na pustyni Gobi. Więc tutaj mamy do czynienia z zupełnie innym gatunkiem, którym prawdopodobnie jest Dakota Raptor. Żył on na tych terenach około 66 milionów lat temu, a więc pod koniec kredy. Więc tutaj Velociraptor został po prostu tylko dodany przez Spielberga i Crichtona, bo nazwa Velociraptor budzi większą grozę niż jakikolwiek inny dromeozaur znany na tamtą chwilę. Przejdźmy sobie teraz do czwartej sceny. Zauważcie, że idziemy chronologicznie od początku filmu, praktycznie scena za sceną. Mamy tutaj scenę, która przedstawia nam przyjazd Louisa Dodgsona na spotkanie z Denisem Nedry, który znajduje się, uwaga, gdzie? W stolicy Kostaryki, czyli w San Jose. Co tutaj jest nie tak? A mianowicie to, że stolica Kostaryki znajduje się w głębi kraju, a tutaj mamy widoczny za Denisem Nedrim ocean, a więc nie może być czegoś takiego, że San Jose znajduje się gdzieś nad oceanem. Być może Spielbergowi chodziło o to, aby oddać ten wyspiarski klimat związany z Isla Nublar. Musimy jednak pamiętać, że nie jest to zgodne ze stanem faktycznym i pamiętajcie, stolica Kostaryki San Jose znajduje się w głębi kraju. No dobrze, teraz przejdziemy sobie odrobinę dalej, jeśli chodzi o wydarzenia w filmie. Jesteśmy już na Isla Nublar, w Parku Jurajskim, no i nasi bohaterowie jadą sobie już na wycieczkę po parku. Co tutaj jest istotne? Zwróćcie uwagę na to, co znajduje się na monitorach, które obserwuje John Hammond. Mamy tutaj scenę, gdzie Ian Malcolm pyta Johna Hammonda, czy kiedyś wprowadzą dinozaury do Parku Jurajskiego. Jest to scena, która znajduje się troszeczkę później niż to, co widzicie w tym momencie. Tutaj mamy przedstawioną scenę, kiedy John Hammond mówi, jaki głos opowiada im o tym, co znajduje się w Parku Jurajskim. I możemy zauważyć, że są przy wybiegu tyranozaura. Jest to też jakiś błąd, ponieważ oni dopiero do tego parku wjechali, a pierwszym dinozaurem, którego mieli zobaczyć, miał być Dilofozaur. Jest tutaj widoczny płot, a mianowicie możecie go zobaczyć w tylnej szybie pierwszego Forda oraz nad dachem możecie zobaczyć delikatny kontur tego tunelu, z którego wyjeżdżały samochody. A więc jest tutaj troszeczkę poprzeplatane, nie ma tutaj tej spójności, jeśli chodzi o live action i mamy kolejny taki smaczek związany z Parkiem Jurajskim. Okej, były to pierwsze rzeczy, które wyłapałem dla Was oraz tajemnice, które znajdują się w Parku Jurajskim. W kolejnej części wrócimy sobie do Parku Jurajskiego i jeśli znajdę jeszcze czas, przedstawię kilka spraw związanych z Zaginionym Światem. Na ten moment to wszystko. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Trzymajcie się. Cześć!